Słuchajcie, właśnie jestem na lotnisku razem z moim przewodnikiem, który sobie tam za mną właśnie macha. No i tak, dzisiaj sobie gdzieś polecimy, ale gdzie to tego jeszcze nie wiem. I wy będziecie mogli się dowiedzieć razem ze mną, dlatego w tym momencie możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i koniecznie oglądajcie ten odcinek do końca. To wtedy będziemy wiedzieć, gdzie my w ogóle dzisiaj polecimy. Tak, on sobie tutaj macha, bo on oczywiście poleci z nami razem, tak, razem sobie dzisiaj polecimy. No nie mówcie, że muszę tu teraz naokoło wszystko przychodzić. Nie, nie będziemy. Przeskakujemy sobie to wszystko. Wow, ej, on jest chyba troszkę zły na mnie. Dobrze, omińmy sobie tą kolejkę. Biletu nie kupujemy i wchodzimy tu do góry. Ej, co on ode mnie chce? Ej, nie ma biletu, nie ma wejścia. No jak nie ma wejścia? Halo, przecież ja miałem mieć chyba jakiś bilet. Dobra, my znajdziemy jakieś inne przejście na pewno. Czekajcie, którędy my sobie możemy wejść? Tutaj żadnego przejścia nie ma, ale tutaj mamy jakąś drabinę. Dobra, wejdźmy sobie tutaj do góry. O nie, podłoga jest tutaj mokra chyba, to sobie musimy przeskoczyć tak, żeby w to nie wpaść. Cyk, okej, udało mi się. To w sumie nie było wcale takie trudne. I gdzie ja muszę teraz iść? Ej, czy ja muszę tutaj do góry jakoś wejść? Nie, tu żadnego przejścia. Ej, zbugowałem się w ogóle, co się dzieje? Dobra, zejdźmy tutaj na dół, potem sobie przeskoczmy. I jesteśmy właśnie teraz za tym przejściem, które tutaj jest całe zablokowane. Nie wiem dlaczego ci ochroniarze wyglądają strasznie, tak jakby chcieli mi pobić, ale dobra, nie zwracamy sobie na nich uwagi. Tu to są bagaże. Otwieramy sobie teraz drzwi i jesteśmy w jakimś miejscu z bagażami chyba, czy coś takiego. Mogę tu, tu nie mogę wskoczyć, dobra, bynajmniej nie potrafię. I teraz mamy... Ej, co to jest? What? Ej, on nam drzwi zamknął i chyba musimy sobie jakoś skoczyć po tych lampach. Dobra, damy radę, czekajcie. Cyk, cyk, jeszcze tutaj dwie lampki. Wow, nie, prawie spadłem, co się stało w ogóle? Dobra, udało mi się. No i ochroniarzu, widzicie, no tutaj poszło naprawdę mega fajnie. To jeszcze sobie zbierzemy jakąś monetę. Otwieramy sobie kolejne drzwi i teraz co to jest w ogóle? Ile tu jest bagaży wszędzie? No i widzę kolejnego ochroniarza, kolejnego ochroniarza. No i chyba będziemy musieli sobie jakoś przed nimi uciec, tak mi się wydaje. Ej, on mnie goni, zobaczcie, że on tutaj teraz stoi. Jak mamy to zrobić? Nie, złapał mnie! Pan ochroniarz mnie ewidentnie bardzo nie lubi, dlatego szybko przed nim uciekamy. Dawaj, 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 dobra, przeskakujmy to jak najszybciej się da. Wskakujmy teraz tu do góry. Czekajcie, tu są jakieś lasery w ogóle? Dobra, troszeczkę to jest dziwne, że lasery są na lotnisku. Ej, ja to muszę wejść teraz do góry. Może tędy mogę sobie wejść, co? Nie mogę! Nie, co się stało? Ła! Już tym razem na pewno nie popełnimy takiego błędu, dlatego spróbujmy wskoczyć sobie tutaj jeszcze raz. Chyba wejdę sobie na tą barierkę i teraz udało mi się to przeskoczyć chyba, tak, dobra. Jesteśmy tutaj, weźmy sobie tutaj jeszcze naszego checkpoincika. Widzę tutaj kolejnego ochroniarza. Jak teraz sobie przed nim szybciutko uciec? Czekajcie, wejdźmy sobie tutaj do góry. Skaczemy na dół, szybko to przeskakujemy i gdzie my teraz w ogóle jesteśmy? No nie, dobra, musimy się jakoś przez to przedostać i chyba właśnie wejść tutaj na samą górę. Ja ogólnie myślałem, że ja mam bilet, a to wygląda tak, jakbyśmy mieli się kraść do samolotu. Ja naprawdę nie wiem, co my dzisiaj robimy, nawet nie wiem, gdzie my polecimy. Wow, co jest? Wenty całe zniszczyłem, patrzcie, co się stało. Dobra, nara wenty. Całe wenty sobie oczywiście tutaj zniszczyliśmy. Boom, dobra, wszystko zniszczone i właśnie jesteśmy gdzieś na zewnątrz. Dobra, mam jeszcze checkpoincika tutaj. Mogę sobie przejść przez te drzwi? Ej, nie mogę sobie przez nie przejść. Ale mamy samolot, no i słuchajcie, właśnie tym samolotem sobie chyba gdzieś polecimy. Tylko nie wiem, czy ja będę tym samolotem sterować? Chyba tak, a jeżeli ja mam nim sterować, to to się raczej nie skończy zbyt dobrze. No to co, lecimy!
Co się stało i gdzie ja jestem? Ej, wiecie co, tak myślałem, że to chyba nie jest dobry pomysł, żebym ja sterował samolotem, bo sterowałem sobie troszeczkę tym samolotem i właśnie wylądowaliśmy na jakiejś chyba opuszczonej wyspie. Nie mam pojęcia, co tutaj jest, ale rozbiłem samolot. Na szczęście udało mi się przeżyć, tylko tym razem musimy się wy... Ej, czy to jest zombiak, czy mi się wydaje? Dobrze, może sobie lepiej do niego nie podchodźmy, bo to chyba jest jakaś wyspa zombiaków, halo, ej! Czemu ten zombiak próbował na mnie rzucić kamień? Co ty sobie myślisz w ogóle? Dobrze, uciekniemy stąd jakoś, na spokojnie. Wejdźmy sobie po tym krzaczku tutaj, będziemy sobie po drodze się zbierać te monety, które nie mam w ogóle pojęcia, do czego nam się przydadzą, ale raczej jakoś damy radę. Nubku, halo, Nubku, pomóż mi, gdzie my w ogóle jesteśmy? Aj, ten nubek to chyba nie wie, co się dzieje. Dobrze, chodźmy dalej. Tutaj sobie musimy to wszystko jakoś... Co to jest? Ej, ja chcę na to wejść, serio, tylko tak, żebyśmy nie spadli na dół, bo wiecie co, wydaje mi się, że jak spadniemy tam na dół, to mogą być tam rekiny, więc chyba jednak nie chcemy... Wow, to są kolce. Kolce, kolce, dobra, szybko! Na szczęście mi się udało to przeskoczyć i co ja mam teraz w ogóle zrobić? Tutaj z wody wyłaniają nam się chyba jakieś platformy, które musimy przeskoczyć i to bardzo, bardzo szybko. Dobra, dawaj, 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 jeszcze jedno. Udało się! O, siemka, zombiaczku. Dobrze, my sobie go ominiemy, tak żeby go na pewno tam nie dotknąć. Przeskoczę sobie teraz tutaj obok. Ej, czy one się obudzą? One się chyba nie budzą, tylko sobie tak śpią właśnie. Ale my jesteśmy na jakiejś wyspie zombiaków. Dobrze, bokiem sobie przejdziemy. Ej, czy ten zombiak tańczy, czy mi się wydaje? Tak, on sobie chyba tańczy. Nie będziemy mu przeszkadzać, chodźmy dalej tym bardzo dziwnym mostem. Boję się, że ten most może się zarwać, jak będę... Tak, dokładnie, sami widzicie, że te deski normalnie padają. Ej, mogę jeszcze raz spróbować? Cyk. O, dobra, chciałem skoczyć jeszcze raz, ale już się zarwał nam cały most. Chodźmy teraz tutaj dalej. Ej, czy tu jest wulkan jakiś? Co to jest teraz? Ej, to chyba nie jest wulkan, ale to strasznie dziwnie wygląda, więc chyba nie chcemy sobie do tego wpaść. Wejdźmy sobie może jak najwyżej. Muszę mieć jakiś zasięg, tylko że telefon chyba też gdzieś... Co się stało? Ej, nie, to są jakieś węże. To jednak nie są węże, tylko mrówki. Nieważne, nic nie mówiłem. Przeskoczymy sobie to tak, żeby w te mrówki sobie więcej na pewno nie wejść. Widzicie, wyspa w ogóle z zombiakami, a mnie zrobi jakieś mrówki. No, na takich wyspach to te mrówki mogą być bardzo dziwne. Dobra, prawie spadłem na sam dół, ale okej, nic się takiego nie dzieje. Jaka ta wyspa jest w ogóle ogromna, serio, mega duża jest ta wyspa. No nie, znowu ten most. Narka, dobra, tu nam spadło na dół, tu nam też spadło, to też nam spadło i udało nam się przejść dalej. Ej, to wygląda jak węże, ale ja już nawet nie wiem, co to jest. Okej, hop, hop, teraz tutaj mamy kolejnego czekomicika. Jak ja mam przejść przez ten most? Co tu jest w ogóle? Dobra, czekajcie, chyba musimy jakoś tak na tej desce szybko do przodu i oczywiście nam się udało. Ej, chyba będziemy musieli sobie przejść jakoś na drugą część tej wyspy, tylko najpierw mamy taką strzałkę zrobioną, która pokazuje nam, żebyśmy... Co ja mam do tej lawy wskoczyć, czy co teraz? No nic, skaczemy na dół. Wow. Ej, gdzie my teraz jesteśmy? Co tu jest? Na to chyba nie mamy wskakiwać. Co? Ej, tu jest jakiś kamień z lawy. Dobra, szybko wskakuję przez to. Teraz do góry się wspinamy i chyba musimy sobie przejść tutaj. Tak, dokładnie tym sobie jakoś przejdziemy. Wchodzimy teraz na samą górę. Dawaj, dawaj. What? Ej, to jest las zombiaków. Serio, to jest las, w którym są same zombie. Co się dzieje? Nigdy w życiu nie pomyślałem, że będę na jakiejś wyspie. O, to jest mój samolot. Z zombiakami, ale tak, jakoś tutaj niestety trafiłem, ponieważ no nie potrafię latać samolotem. Kto mi w ogóle dał samolot, żebym ja sterował jakimś dziwnym samolocikiem? Hop na dół, znowu są te kamyczki. Dobra, szybko, bardzo szybko i Ej, prawie spadłem, naprawdę mega mało brakowało. Wspinamy się teraz tutaj do góry, kolejny checkpointik, jeszcze wyżej sobie teraz wchodzimy. Coś, co ja mam teraz robić? Czekajcie. Ej, nie wiem, co ja w ogóle mam teraz zrobić, chyba muszę jakoś na to drzewo wskoczyć. Dobra, na szczęście mi się udało. Tam jest wulkan w ogóle i mamy nawet jakieś tajne przejście chyba, coś takiego, nie wiem, ja chcę tam wejść jak najszybciej. Może się jeszcze jakoś stąd wydostaniemy, może ktoś mi... Nie, spadłem! Nic się nie stało, już jesteśmy z powrotem u góry. Jak to w ogóle wygląda świetnie. Dobra, ostatnie tutaj zostały nam kamyczki do przeskoczenia i co mamy? Wow, gdzie ja teraz lecę? Co się dzieje? Dobra, właśnie chyba udało mi się trafić na tą kolejną wyspę. Nie mam pojęcia nawet, jak ja daleko jestem, ale chyba musimy wejść do środka. Gdzie ja wpadłem? Ej, mogę patrzeć tylko z takiej osoby. Dobra, przeskakujemy sobie to do przodu. Ej, tu spada nam na dół w ogóle. Teraz muszę chyba sobie... Nie, czekajcie, czy ja muszę zejść na dół, czy nie? Boję się, że to mnie zabije, ale na szczęście mnie nie zabiło. Dobrze, przeskoczymy sobie tutaj wszystko dalej. Nic się... Wow, jakiś kolec tutaj z góry spadł. Kolejny jeszcze tutaj nam wpadł. Tu też jakiś będzie. Tu chyba na szczęście żadnego nie ma, ale jest wielka kulka, która będzie próbowała... Nie, stój! Wow. Nie, dostałem w głowę! Dobra, podejście drugie, nic się nie stało. Teraz musimy sobie od razu tutaj wskoczyć. Pamiętam o tym oczywiście. Lecimy sobie... Da, co ja mam? Nie, lawa mnie spaliła tym razem! Dobra, to jest ostatnie podejście, bo tym razem wiem, że musimy sobie wskoczyć tutaj na dół. Weź, wziąć sobie tutaj kolejnego checkpointika i nie wpaść do lawy, bo to kamienie oczywiście chcą nam wszystkie wpaść. Wow, co to teraz jest? Dobra, wskakujemy sobie cały czas do góry. My wszędzie musimy tylko wskakiwać, ale czekajcie, czy ja... Dobra, jakoś dam radę. Cyk, udało się. I jeszcze raz cyk i mamy chyba właśnie wyjście z tej jaskini. Gdzie ja jestem tym razem? Ej, co to jest? To jest jakiś ogromny zombiak, którego są wbite takie słupy elektryczne. Ej, ja naprawdę nie wiem, gdzie my w tym momencie w ogóle jesteśmy, ale tutaj chyba coś się z tego nam powinno wyłonić. Dobra, lecimy, lecimy do przodu. Szybko, szybko, dobra, damy radę. Cyk, udało nam się. I co my teraz tutaj mamy? Mogę sobie przyciągnąć tą dźwignię. Ej, on dostał ode mnie prądem, co się stało? Tylko jest jeden mały problem, ponieważ teraz musimy sobie stąd wyjść i odblokować jeszcze całą resztę. No nie. Ale chociaż już wiem, że nie mogę sobie wpadać do tego czegoś, do czego wpadłem. To jest jakiś kwas chyba, czy coś takiego. Kolce! O dobra, ale one szybko wyszły z tej ziemi. Biegniemy do przodu, cyk, u góry odpalamy sobie tutaj kolejny słup elektryczny, żeby ten zombiak jeszcze bardziej dostał od nas prądem i nie wejdźmy sobie w te kolce. No nie wierzę w to. Panie przewodniku, spokojnie, zaraz pana uratujemy. W ogóle, słuchajcie, nie wiem, możecie policzyć w komentarzach, ile razy zginąłem w tym odcinku, bo to jest chyba jakiś mój rekord w ogóle. Nigdy tak długo jeszcze nie przechodziłem obby, cały czas tylko ginę, ale odpalamy ostatnią dźwignię i tym razem już powinien chyba się tutaj nasz wydostać. Co się teraz stało? Ja już sam nie wiem, gdzie my teraz jesteśmy. Czekajcie, jedna... Jest, wydostał się, pomogliśmy mu. No, ty zombiaku, nie masz z nami żadnych szans. Możemy sobie teraz stąd bez problemu uciec. Ej, gdzie on tam biegnie? Halo, panie przewodniku, proszę nas tutaj nie zostawiać, ja pana uratowałem. O nie, co to w ogóle teraz jest? Na sam koniec musimy sobie dojść jeszcze do... A, to jest jakaś tratwa. No, bardzo fajnie. Super wycieczka, mieliśmy sobie polecieć chyba na jakieś wakacje. Nie no, w sumie to ja nawet nie wiem, gdzie mieliśmy polecieć. A tymczasem jesteśmy na wyspie.
Jest przewodnik i jest jeszcze ktoś z tej wyspy i zombiak, który w środku tańczy. Tak, udało nam się ogólnie tego zombiaka złapać i to jest chyba nasza prywatna wyspa, tak mi się wydaje. Więc słuchajcie, udało nam się to przejść. Dzięki, że oglądacie ten odcineczek do końca. Możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję, a my się widzimy w kolejnych odcinkach. Narka wszystkim!